Badania prenatalne. Częste pytanie moich pacjentek w przychodni właśnie brzmi, a co to są te badania prenatalne? No one mówią nam o ważnych informacjach o stanie zdrowia naszego nienarodzonego dziecka. Dzięki nim możliwe jest wykrycie nieprawidłowości rozwojowych, a także wielu chorób genetycznych. Badania prenatalne zazwyczaj kojarzone są jako rodzaj U S G. Tak, jest to nieinwazyjny i najpopularniejszy sposób wykonania tego badania. Nie jest to jednak jedyna metoda wykonywania szczegółowych badań prenatalnych. Jeżeli w trakcie ciąży u przyszłej mamy pojawiają się niepokojące objawy, lekarz może skierować ją na badanie wymagające amniopunkcji. Ten rodzaj badania jest znacznie mniej popularny, gdyż niesie ze sobą ryzyko poronienia. Badanie prenatalne za pomocą aparatury U S G zaleca się w wykonywaniu u każdej ciężarnej i zaleca się, aby powtórzyć je trzykrotnie. Pierwsze badanie, y, odbywa się po dziesiątym, a przed czternastym tygodniem ciąży. Od jego wyniku zależy, czy koniecznie będzie korzystanie z bardziej intensywnych metod. Następne badanie prenatalne ma na miejscu na półmetku ciąży. Wykonuje się między dwudziestym a dwudziestym drugim tygodniem ciąży. Ostatnie badanie płodu na tym etapie powinno być już, kiedy maluch jest w pełni rozwinięty. Dokonuje się to po trzydziestym tygodniu ciąży. Inwazyjne badania prenatalne związane z pobraniem wód płodowych lub wycinka łożyska mogą trwać nawet kilka godzin. Do ich wykonania niezbędny jest pełny wywiad lekarski, a także historia ciąży. Takie badanie odbywa zazwyczaj się w szpitalu i wymaga oznaczenia grupy krwi ciężarnej oraz monitoringu aktywności płodu. Badania prenatalne nie wymagają szczególnych przygotowań. Nie należy przed nimi przerywać aktualnych suplementacji witamin czy też nie przyjmować leków. Wyjątkiem stanowi sytuacja, gdy lekarz kierujący wyda na przykład inne zalecenia. Więc drogie mamy, to jest takie ogólne spojrzenie właśnie na te badania prenatalne, ale myślę, że bardziej szczegółowo, y, powinnyście się wszystkiego dowiedzieć od swojego lekarza prowadzącego. Wszystkiego dobrego. Cześć!